Bardzo dziwnie jest mi tutaj gadać do Was, ale chyba wracam na YouTube'a. Cieszę się bardzo, ale nie wiem, boję się, że może być podobnie tak jak było ostatnio, a bardzo bym tego nie chciała, ponieważ nagrywanie sprawiało mi bardzo dużą przyjemność, dużo szczęścia. Tak, jednak straciłam te coś, taką zajawkę i chyba chciałam dążyć tylko do tego, żeby mieć jakieś liczby czy coś i właśnie przez to mi się nie udawało. Tak, więc zmieniłam swój cały mindset i będę tutaj wracać do Was powoli. Mam nadzieję, że przyjmiecie mnie ciepło znowu i że Wam się spodoba to, co będę tutaj tworzyć. Chcę się głównie skupić właśnie nie na ilości, ale bardziej na jakości, aby te filmy były bardzo dopracowane, ponieważ już tak bardzo zajawiłam się na właśnie takie dopracowywanie filmów i to, żeby to były takie małe projekty, które wysyłam dalej w świat i żeby Wam się przyjemnie oglądało. Więc tak, mam nadzieję, że to się uda. Mogę zrobić jeszcze trochę taki update mały. Po pierwsze, mam nowe okulary. Mam już je od maja tamtego roku, ale nagrywałam, ale to jest zmiana, że mam okulary. Tak. W tamtym roku byłam na dwóch koncertach. Bardzo fajnie było. Na Dawidzie Podsiadło byłam na trasie przed i po. I tak się składa, że zamówiłam również płytę z tej Z tej trasy, ponieważ nigdzie nie jest ona nagrana, tylko ludzie, którzy byli na koncercie i mają numer tam z biletu jakiś, to tylko mogli to kupić. Więc no, stwierdziłam, że taka okazja się nie powtórzy i musiałam kupić. Jezu, bardzo lubię słuchać tej płyty, jest przepiękna. Na żywo była jeszcze lepsza. Dzień dobry, mamy już drugi dzień, czyli niedzielę, 14 stycznia mamy, tak, około godziny 16. Ja tutaj do Was przyszłam, żeby porozmawiać trochę o książkach, ponieważ w tej kwestii trochę się u mnie zmieniło. Zaczęłam czytać trochę więcej takich klasyków, książek, które zahaczają o inną tematykę niż te, które wcześniej czytałam. Więc tak, więc może na początku pokażę, co tak aktualnie w sumie czytam. Jest to Króliczek autorstwa Mony Awad. Nie wiem, jak się czyta jej nazwisko, przepraszam. Tak, no jestem dopiero na 90. stronie, ale ostatnio też mam taki problem do końca trochę z czytaniem, ponieważ nie mam ochoty zbytnio na czytanie, a jak już coś czytam, to czytam lekturę do szkoły, bo ostatnio mam naprawdę sporo lektur, więc tak, ale w wolnym czasie bardzo chciała to przeczytać, bo podobno ta książka jest bardzo, bardzo mocna, a ja bardzo lubię takie książki, które no po prostu rozwalają mnie psychicznie, więc tak, jeżeli czytaliście, to koniecznie możecie mi napisać, co o niej myślicie. Głównie mi się zmienił tak gust przez moją przyjaciółkę, ponieważ ona czyta takie książki i tak, ale też bardzo mi się spodobało czytanie takich książek przez przeczytanie Mój rok relaksu i odpoczynku by Ottessa Moshfegh.
Tak, ja w ogóle tę książkę przeczytałam dwa razy, ponieważ raz przeczytałam ją w e-booku, później kupiłam sobie fizyczną wersję, ponieważ bardzo chciałam mieć ją na półce u siebie. Bo po pierwsze jest przepiękna i no ogólnie mogę pozaznaczać sobie, jak widzicie, mam tego dosyć sporo. I tak, przeczytałam ją dwa razy i na pewno to było warte, ponieważ mogłam zauważyć kilka innych rzeczy, skupić się może tak głębiej i zobaczyć takie drugie dno. Więc tak, bardzo polecam, bardzo chcę przeczytać więcej książek tej autorki. I tak, tutaj mi zostały już dwie książki, które w sumie były takim małym takim spóźnionym świątecznym prezentem. Więc tak, ta pierwsza książka jest to książka, którą sobie po prostu tak dobrałam, bo była za jakieś 18 zł, a bardzo chciałam przeczytać to w oryginale. Jest to Frankenstein Mary Shelley. I tak, ostatnio bardzo mnie ciągnie do takich klasyków. Mi się wydaje, że to może też trochę przez lekcję języka polskiego, może przez to. I po prostu jestem bardzo ciekawa, dlaczego one stały się klasykami, więc tak, mam bardzo ochotę przeczytać. Jest to wersja po angielsku. Też chciałam mieć jakąś książkę po angielsku, ale nie wiem, czy to był dobry pomysł z tą, ponieważ jest to XVIII-wieczny, XIX-wieczny język angielski, więc nie wiem, zobaczymy. Jak nie, to może kiedyś, a tak to przeczytam po prostu po polsku, ale chciałam mieć bardzo na półce i takim głównym w ogóle to właśnie najbardziej chciałam, bo nawet nie wiedziałam, że wydają tą książkę w takiej wersji po polsku. Zobaczyłam ją oczywiście na TikToku, na zagranicznym i po prostu się zakochałam, od razu chciałam mieć tą książkę. I jest to Szklany klosz Sylwii Plath w ilustrowanej wersji. Jest tak prześliczna ta książka. No przepiękna. Proszę bardzo, tu mam figi i ma ona obrazki, ilustracje w środku. Mam tutaj drzewo figowe. Są tak jakby naszkicowane i to dodaje bardzo dużo uroku, tak mi się wydaje, do tej książki. Jest prześliczna. Ja przeczytałam już 150 stron, ale no, chyba przeczytam w tej wersji jeszcze raz, bo właśnie czytałam, wypożyczyłam w bibliotece i przeczytałam, ale chyba chcę od początku, żeby poznać tą historię. I tak by się prezentowało to.
Jeżeli macie do polecenia jakieś książki właśnie takiego typu, to koniecznie napiszcie w komentarzach, albo możecie napisać, co aktualnie wyczytacie. Dzień dobry, mamy już trzeci dzień tego vloga. Tak, ja się zbieram właśnie do szkoły, bo mam dzisiaj na godzinę 14 do 18:15. Nie jest to za fajna godzina. Bardzo nie lubię poniedziałków przez to, bo mam cały dzień tak naprawdę wyjęty z życia, bo z rana nie za wiele zrobię, bo też mam autobus dosyć wcześnie, a wieczorem no też się nie poczuję, jestem zmęczona już całym dniem, więc masakra. Ale mam nadzieję, że po odejściu maturzystów jakoś w kwietniu zmienią nam plan i będę miała trochę lepszy. Może nawet wcześniej oni zmieniają, nie wiem, bo jest naprawdę masakra. I tak, ja się zbieram, robię sobie pielęgnację. Zielona herbatka, tak. I jeżeli chodzi o pielęgnację, to właśnie na święta dostałam taki zestawik z The Ordinary. Chyba tak to się czyta. <laughs> Z żelem do mycia twarzy, z serum z kwasem salicylowym, tak? I z takim nawilżającym żelem. On jest bardzo taki nawilżający. I tak testuję i bardzo fajnie na razie mi się te kosmetyki sprawdzają. Ja bardzo dużo rzeczy słyszałam o tych kosmetykach. One też nie są jakieś drogie, tak mi się wydaje. Nie są aż takie właśnie drogie, więc tak. Mam nadzieję, że mi się sprawdzą, ale na razie nie widzę, żeby cera mi się pogorszyła przez nie, więc na razie jest ok, ale na razie nie polecę, bo za krótko używam te kosmetyki. I tak, właśnie ja się zbieram. Bardzo mi się nie chce, ale na szczęście dzisiaj nic takiego nie mam w szkole. Mam też ostatni tydzień przed feriami, więc trochę jeszcze tak wystawianie ocen i to wszystko, więc no masakra, ale przeżyć po prostu ten ostatni tydzień i już mam wolne, więc fajnie.
Tak. W ogóle jeżeli chodzi o 2024, to nie wiem, tamten rok mi minął bardzo szybko. Naprawdę. Jakby mi się wydaje, że im bardziej się starzejemy, można powiedzieć, to szybciej te lata lecą. I to jest przerażające. I ja jestem bardzo sentymentalna, jeżeli o takie rzeczy chodzi. I naprawdę bardzo chętnie bym się cofnęła do takiego 2014, 16, gdzie życie chyba było takie beztroskie bardzo, ale też no, byłam dzieckiem takim <laughs> mniejszym, więc nie musiałam się niczym przejmować. I teraz właśnie bardzo doceniam tamten czas i tak bardzo bym chciała, żeby to wróciło, ale no niestety nie wróci, więc no też właśnie ostatnio zaczęłam być taka bardzo wdzięczna za te wszystkie rzeczy i bardzo żyć tak chwilą zaczęłam. Tak nawet głupie oglądanie filmu z mamą to i tak już było dla mnie bardzo, bardzo dużo i to była bardzo fajna chwila, więc tak warto doceniać takie małe rzeczy w życiu, bo później będziemy i tak właśnie takie rzeczy wspominać, więc no. W ogóle dużo ludzi mówi, że 2024 to będzie 2002, 2014, więc ja na to czekam. Tak, niech wracają te wszystkie rzeczy. Tak, jestem bardzo ciekawa. Nie, bardzo dobrze wspomniałam, chociaż nie byłam jakaś wielce dorosła wtedy. Miałam mało lat, <laughs> ale już w takim wieku się pamięta takie rzeczy i no naprawdę. Ale ogólnie to zaczęłam oglądać jakieś vlogi ludzi, którzy mieszkają w Stanach, albo po prostu z okresu, gdzie po prostu było ciepło, na przykład taki maj, czerwiec z wakacji i tak bardzo tęsknię już za wakacjami i za takim po prostu ciepłem i za słońcem, bo teraz jest śnieg i nie jestem wielką fanką, jakby moim zdaniem śnieg tak może na święta niech będzie, a już po świętach to tak nie wiem, nie jestem jakoś bardzo podekscytowana na to, jak spada śnieg, chociaż nawet lubię zimę, ale brakuje mi tego słońca i takiego ciepła bardzo.
To jest takie Accio, ale też jakby używaliśmy Matę, później taki stepek.
Ten bronzer naprawdę mega, mega dobry. Ja też nie używam cały czas bronzera. W ogóle dopiero zaczęłam, jak kupiłam ten, bo słyszałam, że jest naprawdę świetny. I jest naprawdę świetny, bo jest bardzo taki delikatny. Jeżeli wy nie lubicie takiego mocnego efektu, tylko trochę chcecie się wykonturować, to naprawdę polecam.
Tam popracuję, zjem coś dobrego i jest piękna pogoda. O 19 mam dopiero następny że właśnie Malcolm X, zanim stał się aktywistą, to do kontrolowania. Często się wypalam i zawsze czuję, że jestem człowiekiem, który czuje, a nie robotem. Znajomy mi na pewno oglądanie serialu do kolacji.
Warto się zatrzymać, skupić się na wydarzeniu, zatrzymać wspomnienie w głowie, ponieść się chwili. W tym roku chcę się nauczyć odpuszczania, przez to, że jestem aż tak zawzięta lub na czymś mi zależy, cierpię. Nie jest to dobre. Również chcę się nauczyć bycia pewną siebie, chcę być pewna swoich wyborów, decyzji, słów. Chcę się nauczyć kochania siebie. Jestem wdzięczna za każdą chwilę, taką jak zwykłe oglądanie filmu z mamą, pieczenie pierniczków z moimi przyjaciółkami. Drugi tydzień ferii był zabiegany, bardzo dużo emocji. Na początku wyjazd w góry z rodziną, piękne widoki, w końcu pojeździłam na nartach, które uwielbiam. Nie myślałam o niczym, tylko się skupiłam na jeździe. Odpoczęłam. Bardzo doceniam takie chwile właśnie spędzone z rodziną. Kolejne dni spędziłam na festiwalu teatralnym. Wróciłam absolutnie zainspirowana. Taki festiwal to miejsce, gdzie mamy tyle różnych ludzi, ale i tak z każdym dzielimy jedną pasję – teatr oraz sztukę. Było tam tyle osób z tego świata, takich jak Anna Seniuk, niesamowita, piękna, inspirująca kobieta, czy Łukasz Lewandowski, który dubbingował Zgredka w Harrym Potterze. I wiele, wiele innych wielkich osobowości, tyle osób z takimi doświadczeniami, tyle one przeżyły. To jest moja motywacja, by dążyć do swoich celów i skupić się na nich. Bardzo często po takich cudownych chwilach przychodzi kryzys, czyli spadek dopaminy, który również mi się przydarzył. Tak, dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Wysyłam buziaki i do zobaczenia w następnym odcinku.